Policzymy sobie zadanie czwarte z matury rozszerzonej i zobaczymy, jak to wyjdzie. Tylko chcę je trochę przekombinować. Nie chcę standardowo to policzyć. Ono jest tylko za trzy punkty, aż dziwne. I brzmi tak. Liczby x, y są, to jest czwarte, może oznaczymy. Liczby x, y są rzeczywiste. I spełniają takie równanie. X plus y równa się cztery. I nierówność taką. X do trzeciej minus x kwadrat y jest mniejsze równe niż xy kwadrat minus y do trzeciej. Teza jest taka, żeby wykazać, że x to jest i y to jest dwa. To jest nasza teza. No i e, teraz tak, narysujmy sobie to przede wszystkim, bo chcę to zrobić właśnie niestandardowo. Taki pomysł, jaki mi przyszedł do głowy, żeby, żeby, żeby pokazać po prostu, że też tak można. E, ten warunek to to jest y równa się minus x dodać cztery, czyli to jest ta prosta. Tu jest cztery i tu jest cztery, czyli jesteśmy na tej prostej jedynie. I jeszcze jest taka nierówność do tego. To ja chcę obrócić mój układ współrzędnych yy, na przykład tak. Ten przerywany to będzie nowy układ współrzędnych i on będzie obrócony względem x, y, x, y. Ten pierwszy będę nazywał x, y, a ten drugi to będzie x', y', albo może A i B. To będzie nowe, nowe, nowe współrzędne A i B. I teraz tak, każdy punkt stary x i y wyraża się za pomocą, każdy punkt stary x, y przechodzi na nowy we współrzędnych A i B, czyli A i B. Mamy punkt stary x, y i teraz chcemy powiedzieć, jak, jakie on ma współrzędne w nowym układzie odniesienia A i B. Także A i B to jest stary, mm, to jest macierz obrotu, to będzie coś takiego cosinus theta. To patrzę teraz na Wikipedię i spisuję z Wikipedii macierz obrotu o kąt theta razy stary wektor x, y, czyli stary punkt. Wektor czy punkt to jest jedno i to samo. I u nas ta theta to będzie minus pi czwarte, bo ja chcę obrócić go w przeciwną stronę, oryginalny, przy, przeciwną stronę do ruchu wskazówek zegara obracam, żeby dostać ten primowany A B układ. Więc to będzie cosinus minus pi czwartych, to jest pierwiastek z dwóch przez dwa. Sinus minus pi czwartych to jest minus pierwiastek z dwóch przez dwa, to będzie pierwiastek z dwóch przez dwa w takim razie i to pierwiastek z dwóch przez dwa. I to razy x i y, czyli to jest pierwiastek z dwóch przez dwa razy taka macierz jeden, minus jeden, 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 x i y. I teraz sobie pomnożymy to, żeby zobaczyć, jak to Działa, to będzie x plus y i y minus x. Czyli wynikiem y, będzie taki wektor. Pierwiastek z dwóch przez dwa x plus y i pierwiastek z dwóch przez dwa y minus x. No to zobaczmy, czy to, czy to ma rację bytu. Weźmy sobie cztery i jeden taki punkt, cztery i jeden, to to jest w układzie x y, czyli x i y to jest cztery i jeden. No i chcę policzyć, jak on ma się w tym układzie A i B, czyli A i B y, to będzie to, pierwiastek z dwóch przez dwa x plus y, czyli cztery plus jeden i pierwiastek z dwóch przez dwa y minus x, cztery odjąć jeden, czyli to jest pięć pierwiastków z dwóch przez dwa, a to jest minus trzy pierwiastki z dwóch przez dwa. I zobaczmy teraz, jak obrócę sobie ten zeszyt i policzę na oko oczywiście. pięć pierwiastków z dwóch przez dwa to będzie tu, no i minus trzy pierwiastki z dwóch przez dwa to będzie tu i to jest faktycznie ten jeden i ten sam punkt. Także to fajnie działa. I teraz weźmy nasz warunek. Wróćmy do zadania. X plus y równa się cztery, to to jest równoważne w nowym, w nowym układzie odniesienia, jak podstawimy sobie a i b, to jeszcze nie mamy a i b, musimy rozwiązać ten układ równań. Pierwiastek z dwóch przez dwa x plus y równa się a i pierwiastek z dwóch przez dwa y odjąć x to jest b, ze względu na x i y, żeby móc podstawić do tego równania x, y z naszymi nowymi, czyli ten układ równań rozwiązuje ze względu na x i y. Czyli co? Dodam sobie, pomnożę razy obustronnie dwa przez pierwiastek z dwóch, dwa przez pierwiastek z dwóch. Dodam stronami, to będę miał dwa y równa się dwa przez pierwiastek z dwóch a plus b. Tak? Tak. I jak odejmę stronami, to będę miał dwa x równa się a minus b dwa przez pierwiastek z dwóch, czyli x to jest a odjąć b przez pierwiastek z dwóch i y to jest a plus b przez pierwiastek z dwóch. Mam nadzieję, że dobrze to policzyłem. Czyli tu mam przepis, jak przechodzić ze współrzędnych a i b na x, y, a tu mam przepis to, jak przechodzić ze współrzędnych x, y na A B. No to teraz chcę przejść z x, y na A B. No to używam tego, czyli to będzie, to się ładnie uprości faktycznie. X plus y to będzie, b się skróci, czyli to jest dwa a przez pierwiastek z dwóch równa się cztery, czyli a równa się dwa pierwiastki z dwóch, czyli ten warunek, wezmę go w taką falkę, uprościł się mi w taki, to jest super, bo jest dużo prostszy i faktycznie ta prosta to jest, jakby spojrzeć teraz znowu pod skosem na układ A B, to A tutaj to ma właśnie dwa pierwiastki z dwóch i to jest prosta, dwa pierwiastki z dwóch i B jest rzeczywiste. Czyli tu dopisać może, że B sobie jest rzeczywiste. Długopis mi się wypisał, może znajdę coś innego. Może takiego. Ok. I teraz jeszcze to równanie, to, to równanie chcę przetłumaczyć na język A i B, ale to może być ciężkie. Spróbujmy x do trzeciej, albo użyję w ogóle Wolframa do tego, żeby to, to sobie przetłumaczyć. Yy, tak. No to użyłem Wolframa, wpisałem coś takiego, mój, moją oryginalne wyrażenie z x, y, gdzie x taki, y taki i dało mi dwa pierwiastki z dwóch a b kwadrat. Ja to przepiszę. Czyli teraz ta nierówność x do trzeciej minus x kwadrat y minus xy kwadrat dodać y do trzeciej mniejsze równe zero. Ta nierówność została przetłumaczona na a i b jako, może dopiszę znak nierówności tutaj. Nie wiem, czy to będzie, będzie poprawnie. Tak, a b kwadrat mniejsze od zera. Dobra, czyli ta nierówność zostaje przetłumaczona jako a b kwadrat mniejsze równe od zera. No i to jest wtedy i tylko wtedy, gdy a jest równe zero lub b jest równe zero lub b jest równe zero. O, przepraszam. E, tylko i wtedy i tylko wtedy, gdy a jest mniejsze równe zero, no bo, bo tak o, od początku. B kwadrat nigdy nie będzie mniejsze od zera. Czyli żeby to było mniejsze równe od zera, to a musi być mniejsze równe od zera lub b musi być zero. I a dowolne, tak? Bo jak b będzie zero, to wtedy jest równość, albo a mniejsze równe od zera, tak. Ale a jest równe dwa pierwiastki z dwóch z tego warunku. Więc odpada to. B musi być zero. No a b u nas to było, to było to. B to było to, czyli pierwiastek z dwóch przez dwa y minus x musi być zero, czyli x musi być równe y. Koniec. A jak x jest równe y, to, to x jest równe dwa, y jest równe dwa. Czyli o, to było bardzo fajne zadanie na wykorzystanie macierzy obrotu, e, która wygląda tak.
Warto się z tym zapoznać. Warto się z tym zapoznać. Zobaczcie, jak uprościło nam zadanie. Ten warunek do tego, ten warunek do tego i, i dwie linijki i mamy, mamy wniosek. Także jeśli się podobało, zapraszam do kolejnego wideo.